Cześć, witam na swoim kanale. W tym filmie powiem Wam, czy nawozić drzewa owocowe w grudniu. Tak jak mamy teraz 21 bodajże grudnia. Jest dość ciepło, bo jest około 6-7 stopni. Dość wilgotno, ale przed nami ryzyko przymrozków. Zapowiadają, że święta mogą być już z minusowymi temperaturami, więc należy zadbać o nasze drzewa owocowe. Tym bardziej, jeżeli macie drzewa owocowe, które dopiero co posadziliście. Tak jak moja tutaj morela, tam brzoskwinia rośnie drugi rok i ona jeszcze nie jest tak uodporniona na przymrozki. Trzeba coś zrobić, żeby tą mrozoodporność podnieść, poprawić, ale też czy nawozić te drzewa owocowe. W tym filmie chcę Wam powiedzieć właśnie o tych dwóch tematach. Więc jeśli ten temat jest interesujący, to pozostańcie na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, obserwowania, lajkowania, podbijania filmów. I ogólnie nie zaleca się teraz nawozić drzew owocowych nawozami gotowymi, czyli YaraMila, nawozy wieloskładnikowe, oborniki granulowane, ponieważ one mogą pobudzić drzewo do wzrostu, do kwitnięcia, do puszczania pąków, pędów i tym podobnych rzeczy. I takich nawozów kupnych najlepiej jest nie stosować. Teraz możemy użyć oborników naturalnych. Oborników naturalnych, czy też kompostu, takich jak ja mam trochę tutaj już w taczce zostawione. To jest obornik kurzy, też pomiot kurzy zwany, który już jest przerobiony, przemieszany z kompostem, z ziemią. Jest on dość suchy, bo też przechowywałem go w zadaszonym miejscu, dlatego nie jest wilgotny. Ale taki właśnie obornik świetnie sprawdzi się do nawożenia drzewek owocowych, do nawożenia krzewów owocowych, jak również do zasilenia ich. Dlaczego obornik naturalny? Obornik naturalny ma to do siebie, że podczas opadów śniegu, deszczu, podczas mrzawek, podczas mgły, on delikatnie nasiąka tą wodą, delikatnie wypuszcza te minerały, te składniki pokarmowe do gleby. Drzewo w przyszłym roku wiosną będzie mogło sobie z łatwością wszystkie minerały pobrać z gruntu, ponieważ ich będzie bardzo dużo dookoła. Dzięki temu drzewko będzie miało bardzo bogate podłoże, będzie lepiej owocować i będzie w lepszej kondycji.
Jak widzicie, ja wysypałem już obornik dookoła drzewa. Jest to okrąg o średnicy około 40 cm, czy promieniu 40 cm. Średnicę ma 80. Co ważne, to nie polewam wodą. Jest dość wilgotno, jest pochmurno, cały czas pada. Powoli te minerały będą wypłukiwane. Dodatkowo takie ułożenie obornika naturalnego. Fakt, może mogło tu być więcej słomy, ale no kury mają to do siebie, że grzebią i to mieszają i słomę rozdrabniają, że praktycznie z niej pozostają takie drobne elementy. Ja zasypałem drzewko ponad miejsce szczepienia, czyli nawet jeśli by były bardzo ostre mrozy, drzewko mi nie zmarznie, nic się z nim złego nie stanie podczas przymrozków. Więc mamy, tak jak mówiłem na początku, dwie pieczenie na jednym ogniu. Mamy i nawiezione drzewko i mamy zabezpieczone przed mrozem. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, oglądania innych filmów i zachęcam do podbijania tego filmu. Na razie, cześć.